Mojemu byłemu ciągle coś nie pasowało. No, wciąż miał do mnie jakieś pretensje. Dobrze, że ty taki nie jesteś. W pierwszej chwili można pomyśleć, że jest to komplement. Ale może to też być ukryta perswazja. Poprzez taki komunikat twój partner może chcieć nakłonić cię do tego, żebyś nie był jak ten kłótliwy czy ta kłótliwa ex. Czyli żebyś nie stawiał oporu i był bardziej wyrozumiały. No i jeżeli jesteś osobą uległą, to w mig zrozumiesz to ukryte przesłanie tego komunikatu i zaczniesz dostosowywać się do oczekiwań tej drugiej osoby, czyli zatańczysz jej, jak ona ci zagra. Pamiętaj o tym, że jeżeli twój partner zachowuje się nie tak, jak tego oczekujesz, albo na przykład przekracza twoje granice, to masz prawo reagować zgodnie ze swoimi odczuciami, zamiast na przykład gryźć się w język z obawy przed tym, co on sobie pomyśli i czy przypadkiem cię nie odrzuci. Dodam też, że tego typu